To jest BMW X5, samochód wykonany z materiałów premium. Czego się nie dotkniemy, wszystko jest przyjemne w dotyku, ładne dla oka. To, co wygląda na metalowe, w rzeczywistości jest metalowe. Samochód posiada genialne fotele, które są elektrycznie regulowane. Dzięki temu możemy znaleźć idealną pozycję za kierownicą. Samochód świetnie się prowadzi, mimo dużych gabarytów zewnętrznych, zupełnie tego podczas jazdy nie czuć. Genialny układ kierowniczy sprawia, że to auto fajnie składa się w zakręty, przy czym w ogóle się nie przechyla. Automat jest perfekcyjny, bardzo szybko zmienia biegi. Pod maską tego samochodu znajdziemy 3-litrowego 6-cylindrowego diesla o mocy 258 koni i w tym samochodzie ten silnik jest wystarczający. Pierwszą setkę zobaczymy po niespełna 7 sekundach. Jest dynamiczny, oszczędny i ma wysoką kulturę pracy. Ja nie jestem sympatykiem marki BMW, a jest to pierwsze BMW, którym jeździłem, które mógłbym mieć. I myślę, że to jest najlepsza rekomendacja tego samochodu.